Renault Koleos lub inaczej Samsung Q M pięć produkowany był od dwa tysiące siódmego do dwa tysiące szesnastego roku przez alians marek Renault, Nissan, Samsung. Samochód ten zarówno w wersji przedfaceliftingowej, jak i po faceliftingowej nie grzeszył urodą zarówno z zewnątrz, jak i wewnątrz. Mało tego, w porównaniu do obecnych pięknych modeli nakreślonych ręką Lorenza van der Akera totalnie by nie pasował. Dlatego właśnie myślę, że Renault wykonało bardzo dobry krok, prezentując nowego, odświeżonego Koleosa, swojego bardzo dużego suwa. Co ciekawe, to nie pierwszy nowy crossover Renault. Wcześniej pojawił się budzący kontrowersje Kadjar, stanowiąc jednak model o klasę niżej. Na prawdziwego następcę Koleosa wciąż czekaliśmy i ujrzeliśmy go w dwa tysiące szesnastym roku na targach motoryzacyjnych w Pekinie. Drugie wcielenie modelu jest już jednak większe. Modele w gamie francuskiego producenta lubią rosnąć. Talizman, który zdaniem większości powinien zastępować brakującą lagunę, jest tak naprawdę czymś pomiędzy wspomnianym liftbackiem a Renault Safrane. To rosnące wymagania klientów pompują bryły nowych samochodów. Producent w tym momencie może pochwalić się najmłodszą gamą aut. Patrząc na jakość designu, myślę sobie, że to powód do dumy. Nowe samochody Renault mocno unowocześniają polskie drogi. Wszędzie tylko coraz częściej widzimy te właśnie charakterystyczne światła diodowe, dzienne w kształcie litery C, te obłe kształty. Stylista Van der Acker w połączeniu z szefem Renault wykonują naprawdę dobrą robotę. Swoją drogą, coś, co jest niewątpliwą ciekawostką, to sam fakt, że zarówno pierwsza, jak i druga generacja Renault Koleosa miała bardzo wiele wspólnego z Nissanem X-Trail. I nie byłoby to taką złą wiadomością, wszakże Nissan X-Trail, ten nowy Nissan X-Trail jest, uchodzi za najlepiej sprzedającego się suwa na świecie. Jednakże Renault i tak tym nieprzekonane pragnie Wam coś powiedzieć. Gdybyśmy mieli być szczegółowi, a centrala Renault naprawdę lubi szczegóły, to podobno dziewięćdziesiąt pięć procent widocznych części jest zupełnie unikalnych dla Koleosa i nie pochodzi z X-Traila. Spójrzmy na rozmiary tego modelu: dwa tysiące siedemset dziesięć milimetrów rozstawu osi, cztery tysiące sześćset siedemdziesiąt trzy milimetry długości nadwozia, tysiąc osiemset czterdzieści trzy milimetry szerokości. Głównymi konkurentami nowego Renault są duże suwy: Skoda Kodiaq dysponująca rozstawem dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt jeden milimetrów, Peugeot pięć tysięcy osiem dwa tysiące osiemset czterdzieści milimetrów oraz na przykład nowa Kia Sorento dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt milimetrów.
Przechodząc do walorów praktycznych, nie sposób na sam początek nie wypowiedzieć się o przednich fotelach. Te w Koleosie są, należą do bardzo wygodnych. Co prawda nie posiadają zbyt mocnego trzymania bocznego, ale nie o tego oczekuje się od foteli w takich samochodach. Oczekuje się przede wszystkim tego, by nie męczyły ciała podczas jazdy oraz by posiadały wystarczająco długie siedziska, a to właśnie ma miejsce w tym modelu. Cieszy również wysoka pozycja za kierownicą, ale jak tego uniknąć, jeżeli auto stoi piętnaście centymetrów wyżej niż osobówki? Do tego mamy tutaj elektryczną regulację, która również cieszy, oraz regulowane elektrycznie podparcie lędźwiowe. Pomiędzy fotelami znajdują się dwa uchwyty na kubki. W nich można przechowywane napoje albo podgrzewać, albo chłodzić, czyli bajer, który na początku dostępny był tylko i wyłącznie w S-klasie, teraz jest już dostępny w Renówkach. Tunel środkowy po, y, pokryty jest błyszczącym, palcującym się i zapewne w przyszłości bardzo mocno rysującym się plastikiem w kolorze Piano Black. Pod podłokietnikiem znajduje się niewielki, acz głęboki schowek. W nim zlokalizowano dwa porty U S B, co wydaje się dość słusznym pomysłem, ponieważ w momencie, w którym kierowca będzie raczył się uruchomionym systemem CarPlay, pasażer może naładować sobie telefon. Natomiast musi uważać, ponieważ przy projektowaniu tego schowka nie przemyślano za bardzo sprawy i nie zastosowano takiego, moim, moim zdaniem, taniego udogodnienia w postaci rowka na wyprowadzenie kabla, ponieważ ten za każdym razem, gdy zamykamy nasz podłokietnik, i będzie sukcesywnie ucinany. Szkoda. Tak samo właśnie jak ma miejsce tutaj, za moment nie będę mieć kabla. Ekran o przekątnej osiem i siedem dziesiątych cala w nowych Renault już nikogo nie dziwi. Niemal wszystkie aspekty zarządzania samochodem wykonuje się właśnie za pomocą elektroniki. Fizycznych przycisków jest tu niewiele, jednak jeśli będziecie chcieli zwiększyć bądź zmniejszyć temperaturę nawiewu lub uruchomić najważniejsze funkcje, to są pod ekranem do tego dedykowane przyciski. Duży plus. Ekran nie działa zbyt precyzyjnie, a system nie należy do najbardziej intuicyjnych. Ale do wszystkiego można się przyzwyczaić. W kwestii elektroniki to za kierownicą znajduje się drugi wyświetlacz prezentujący nam prędkościomierz, obrotomierz i parę innych informacji z komputera pokładowego. Możecie zmieniać motywy wyświetlacza oraz dysponując pięcioma różnymi kolorami ustawiać oświetlenie nastrojowe ambiente. Do tego jeszcze trzynastogłośnikowy system Bose. O komfort oraz ilość wpadającego do środka światła zadba panoramiczny otwierany dach, latem przyda się dwustrefowa klimatyzacja oraz wentylowane siedzenia. Zimą skorzystacie z podgrzewanej kierownicy i foteli. Ciekawy jest natomiast brak indukcyjnej ładowarki telefonu, brak pokrętła do zmiany trybów jazdy jak w Talismanie, Megane czy Espace oraz przełączniki do otwierania szyb, które nijak nie pasują do całej idei unifikacji Renault, gdyż takich przełączników nie znajdziecie w nowych modelach tej marki. Mówiąc o walorach praktycznych tego samochodu, chyba nie sposób wypowiedzieć się również na temat bagażnika i ten otwierany albo za pomocą przycisku na klapie bagażnika, albo za pomocą tego znajdującego się na naszej karcie, albo za pomocą nogi.
Teraz się uda. Mieści aż pięćset siedemdziesiąt dziewięć litrów, e, pojemności przy standardowym, e, ułożeniu, e, tylnej kanapy. Po jej otwarciu oczywiście uzyskujemy olbrzymią przestrzeń cargo. Porównywalnie do konkurentów to Kodiaq posiada od pięciuset sześćdziesięciu do sześciuset pięćdziesięciu litrów. Tam wszystko zależy od tego, jaką wersję, e, wybierzemy, czy będzie to wersja pięcio- czy siedmioosobowa, a, e, Peugeot pięć tysięcy osiem ma olbrzymie ponad siedemset litrów, także tutaj jest to, e, totalna detronizacja innych konkurentów. Co więcej, mamy dość, e, foremny luk bagażowy, możemy składać, e, tylną, e, k-, e, fotele tylnej kanapy za pomocą takich uchwytów znajdujących się w bagażniku. Jest to duży plus, podwójna podłoga, dodatkowe schowki, no i niestety wnikające do wnętrza bagażnika, e, nadkola, które nieco zmniejszają, e, tą przestrzeń i sprawiają, że jest ona nieco mniej komfortowa. To, na co zwrócę uwagę już teraz, to wysoki próg załadunkowy, który w każdym innym samochodzie niż ten byłby po prostu wadą. Natomiast tutaj nie całkiem nią jest. A to dlatego, że nowe Renault Koleos można uznać za samochód aspirujący do miana przynajmniej półterenówki. Posiada tryby jazdy, w których zawiera się automatyczny napęd na cztery koła oraz blokowanie cztery na cztery. Ostatnia opcja dzieli osie w proporcjach pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i dostępna jest do prędkości czterdziestu kilometrów na godzinę. Niestety taki napęd uświadczycie tylko i wyłącznie w mocniejszej wersji silnikowej, czyli dwa zero D C I sto siedemdziesiąt pięć koni. Tam właśnie będzie napęd na cztery koła. Jeśli natomiast zdecydujecie się na niższy wariant jeden sześć D C I sto trzydzieści koni, to wtedy otrzymacie tylko i wyłącznie Koleosa z napędzaną przednią osią. Co do silników benzynowych, cóż, Renault zdecydowało, że po prostu taki silnik klientom nie jest potrzebny. Nie potrzebują go, nie chcą go, zatem nie będzie go tymczasowo w ofercie. Troszkę mnie to martwi w kontekście tego, że powoli producenci chcą wycofywać się z produkcji silników wysokoprężnych. Zatem, jak się pewnie domyśliliście, pod maską dzisiejszego egzemplarza wyposażonego najmocniej jak się dało w wersji Initiale Paris znajduje się dwulitrowy silnik diesla o mocy stu siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych i trzystu osiemdziesięciu niutonometrach momentu obrotowego. Prędkość maksymalna wynosi tu dwieście jeden kilometrów na godzinę, do setki rozpędza się w czasie dziewięć i pół sekundy. W tych osiągach Koleosowi pomaga jeszcze automatyczna bezstopniowa skrzynia C V T. Boże, przepraszam, przepraszam Renault, wiem, wiem, wiem. Jest to tak naprawdę skrzynia C V T z wirtualnymi biegami, czyli coś takiego jak w Lexusie, ale nie działa tak jak w Lexusie. Działa trochę gorzej, przeciąga obroty, wyje. Natomiast nie jest to takie wycie jak w hybrydowych Toyotach czy Na przykład Citroenie Cactusie. Jest to mniejsze wycie. Te wirtualne biegi w tej bezstopniowej skrzyni, nazwanej przez Renault X-Tronic, zmieniać możecie w trybie sekwencyjnym. Na szczęście w ofercie jednostek napędowych wciąż znajdują się w obu wersjach e, skrzynie manualne, sześciobiegowe i w tym wypadku polecam ten wybór. Póki co jesteśmy w małym terenie i warto powiedzieć, że zdecydowanie możliwości tego samochodu zwiększa spory dwudziestojednocentymetrowy prześwit, asystent zjazdu ze wzniesienia, dodatkowe tryby i całkiem niezłe kąty natarcia i zejścia otrzymane dzięki krótkim zwisom nadwozia. Jeśli wyjedziemy jednak na asfalt, szybko okaże się, że nowy Koleos to naprawdę komfortowy samochód, wprost idealny pomimo wymiarów do miasta. Wspomaganie kierownicy pracuje mocno i wytrwale, dzięki czemu manewrowanie jest czystą przyjemnością. Zmniejsza się czułość na polecenia kierowcy wraz ze wzrostem prędkości samochodu, zatem jest to układ w pełni progresywny. Dodatkowo dla niecierpliwych zamontowano asystenta parkowania. Koleos może poszczycić się także całkiem niezłą średnicą zawracania, wynoszącą jedenaście i cztery dziesiąte metra. Zawieszenie buja się na nierównościach i przy pokonywaniu większych łuków i zakrętów. Należy pamiętać o tym, że jeździmy dość wysokim samochodem z wysoko położonym środkiem ciężkości. Pod względem wygody myślę, że samochód ten spokojnie można postawić obok Kodiaka i nieco wyżej niż Peugeot pięć tysięcy osiem. Producent podaje, że średnie zużycie paliwa wynosi około sześciu litrów na sto kilometrów. Ja wyzerowałem licznik przed wyjazdem z Warszawy i dzisiaj po autostradzie oraz jeździe miejskiej komputer pokładowy pokazuje mi około dziewięć do dziewięciu i pół litra na sto kilometrów. Jest to całkiem ekonomiczny samochód. W Polsce ceny Renault Koleos rozpoczynają się od kwoty stu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych. Należy oczywiście liczyć się z tym, że dostajecie w ten sposób wersję, e, najtańszą Zen, tak się nazywa najniższa wersja wyposażeniowa w Renault Koleos, e, do tego z tym słabszym silnikiem jeden sześć D C I sto trzydzieści koni. Jeżeli, e, chcielibyście mieć nieco wyższą wersję wyposażenia, no to trzeba dołożyć, e, dziesięć tysięcy złotych. E, Od samego początku zatem Koleos jest droższy o dwa tysiące złotych od X-Traila, ale moim zdaniem jest też dwa tysiące razy lepszy, piękniejszy i bardziej sensowny. Zresztą to zostawiam już w Waszej opinii. W porównaniu do <clears throat> tego konkurencyjnego Kodiaka to jest to nieco tańszy samochód, już od samego początku kosztuje dziewięćdziesiąt dwa tysiące czterysta złotych. Ceny Peugeot pięć tysięcy osiem kształtują się na podobnym poziomie. Myślę sobie, że ta walka, e, w tym segmencie będzie bardzo zajadła, e, i z pewnością te modele wiele ugrają tą swoją konkurencyjnością, e, głównie cenową. Myślę sobie, że za pewien czas będziemy widzieć bardzo wiele, e, modeli Koleosa na polskich ulicach. Ja w tym momencie dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do oglądania innych materiałów na jazdach próbnych. No i cóż, do zobaczenia, subskrybujcie kanał i na razie. Poświęcenia. Ale jest gorąco, Boże.
Uff. Ale tak to jest z tymi Polakami właśnie, że to my Polacy. W zimę, gdy zimno, narzekasz, w lato, gdy ciepło, też narzekasz. Chyba że ty nie. Ja narzekam. Straszne.